So, what are you looking for in a woman?
Jaka ma być ta jedyna?
Okay, well, I've got this little spreadsheet here that I've printed.
Przygotowałem i wydrukowałem listę.
Give me a summary.
Streść.
Summary.
Streścić?
So, she needs to be presentable, orderly, very hygienic, and respectful in her demeanor, because my mom tends to approve of her.
Musi być reprezentacyjna. Schludna i bardzo dbająca o higienę. I ma szanować starszych, żeby mama ją polubiła.
In other words, the total opposite.
Zupełnie inna niż ja.
Yes, the total opposite.
Właśnie, twoje przeciwieństwo.
So, what if I, thank you, give you this so that you just have everything at your disposal and you will know exactly what I'm looking for and just what is.
Weź tę listę. Dzięki. Żebyś miała ją pod ręką. I o niczym nie zapomniała. Dzięki temu na pewno wszystko zanotowane.
Oh, in here.
You <laughs> caught all of that.
Tutaj. Zapamiętałaś?
The first time.
Wystarczył rzut oka. Okej, wszystko jasne.
Sorry, you are the professional.
Jesteś zawodowcem.
<clears throat>
Spreadsheet.
Lista?
What a nerd.
Świr.